Dzień dobry, nazywam się Wojciech Godlewski i witam Was wszystkich na kanale Zrozumieć Ekonomię. Dzisiaj omówimy sobie podstawowe cechy rynków czynników wytwórczych. Klasyczna triada czynników produkcji to praca, ziemia oraz kapitał. Czynniki produkcji to są zasoby, które same w sobie nie znaczą nic, a tylko służą do wytwarzania innych, gotowych dóbr. Tak jak powiedziałem, klasyczna triada to praca, ziemia oraz kapitał. Oczywiście katalog czynników produkcji nie zamyka się na tych trzech, chociaż z perspektywy czasu uważam, że wyczerpują one zdecydowaną większość. Ale możemy tutaj na przykład dołożyć przedsiębiorczość, która jest przecież motorem gospodarek kapitalistycznych. Co należy rozumieć pod tymi trzema pojęciami? Właściwie żaden z czynników nie ma w literaturze jednej jasnej definicji. Podświadomie wiemy, co to jest praca i o co chodzi, kiedy mówię rynek pracy. Wynagrodzeniem za pracę, czyli kosztem tego czynnika wytwórczego, jest płaca. Jednakże warto sobie zadać pytanie, czy mówimy tylko o pracy ludzi, czy też o pracy maszyn. No i nie ma na to jasnej odpowiedzi. Praca maszyn może być zaliczona do takiego czynnika, jakim jest praca, ale same maszyny zdecydowanie będą częścią takiego czynnika wytwórczego, jakim jest kapitał. Jednak nie kapitał finansowy, a kapitał rzeczowy. Za koszt kapitału będziemy uznawali stopę procentową. Na koniec pozostaje rynek ziemi, czyli tak naprawdę rynek bogactw naturalnych. Nim zajmiemy się na sam początek. Jego największą charakterystyką, czy też największym dziwactwem jest fakt, że krzywa podaży na tym rynku jest stała, zwłaszcza w krótkim okresie. Widzicie to teraz na wykresie. Jako W oznaczyłem wynagrodzenie ziemi, a L to nasza ziemia właśnie. SL to podaż ziemi. Skutkiem takiej sytuacji jest to, że cena na rynku ziemi zależy w pełni od popytu na ziemię. Za każdym razem na rynku ziemi sprzedawana będzie taka sama ilość, a jedyne co może się zmieniać to cena. Im popyt na ziemię będzie wyższy, tym wyższa będzie jej cena, ale handlowana ilość pozostanie niezmieniona. Widzicie to teraz na wykresie, gdzie dla trzech różnych poziomów popytu ciągle handlowana jest ta sama ilość ziemi, ale po różnych cenach. Dobra, a teraz pomyślmy o czymś takim jak renta ekonomiczna, czyli wynagrodzenie dla właścicieli czynników produkcji. Przyjmijmy, że krzywa podaży nie idzie od zera w górę, a dopiero od jakiegoś poziomu wynagrodzenia W min. Dopiero powyżej pewnego poziomu ceny właścicielowi czynnika opłaca się go sprzedać. Być może jest to poziom, który pokrywa koszty uzyskania tego czynnika przez jego właściciela. Właściciel uzyskuje jednak nie cenę W min, a o wiele wyższą cenę W gwiazdka. W ten sposób obszar między W min a W ograniczony krzywą podaży stanowi rentę dla właściciela czynnika. Dodatkowy dochód powyżej pewnej ceny, jaką jest w stanie przyjąć właściciel czynnika.
Zauważmy, że w tym przypadku dochód właściciela czynnika składa się prawie wyłącznie z tejże renty. Dzieje się tak dlatego, że podaż jest stała, a popyt jest ogromny. Taka sytuacja występuje również w rzeczywistości. Pomyślmy chociaż o rynku celebrytów. Ich podaż, czyli po prostu liczba celebrytów, w krótkim okresie jest stała. Popyt na ich usługi jest za to ogromny. Stąd właśnie biorą się gigantyczne wynagrodzenia sportowców, aktorów czy piosenkarzy, które w większości składają się z ich renty ekonomicznej. Dobra, ziemia była bardzo specyficznym przykładem czynnika. Teraz pomyślmy, jak ogólnie powstaje popyt na czynniki produkcji. Popyt na czynniki produkcji może być wyrażony w kategoriach dochodów uzyskanych ze sprzedaży ich produktów krańcowych. Jest on pochodny od popytu na wytwarzane dobra oraz współzależny od popytu na inne czynniki wytwórcze. Popyt przedsiębiorstwa na zasoby wynika pośrednio z popytu konsumentów na jego produkt finalny. Logiczne. Tak więc krzywe popytu na czynniki produkcji są wyprowadzone z krzywych popytu na dobra. Popyt na różne czynniki produkcji wynika z przychodów, jakie każdy z tych czynników uzyskuje ze swego krańcowego produktu. Produkt krańcowy czynnika produkcji, zwany też krańcową produkcyjnością czynnika produkcji, oznaczamy MP, czyli Marginal Productivity albo Marginal Product. Jest to dodatkowa produkcja danego dobra uzyskiwana przy zaangażowaniu dodatkowej jednostki tego czynnika ceteris paribus. Wyraża się ona w jednostkach fizycznych oraz działa w jej kontekście prawo malejących przychodów, zgodnie z którym kolejne jednostki pracy wytwarzają coraz mniejszy produkt krańcowy. Krańcowy przychód z czynnika produkcji, zwany też krańcowym utargiem z czynnika produkcji, jest oznaczany MRP, czyli Marginal Revenue of Product. Oznacza on dodatkowy przychód firmy uzyskany dzięki zaangażowaniu kolejnej jednostki czynnika wytwórczego. Dodatkowa jednostka pracy oznacza dodatkowe wyprodukowane jednostki dobra w sztukach, MP, co oznacza dodatkowy przychód wynikający ze sprzedaży wszystkich wyprodukowanych jednostek, MRP. Jest on wyrażony już w jednostkach pieniężnych. Popyt na czynnik wytwórczy wyprowadza się ze wzoru na krańcowy przychód czynnika produkcji, którym jest iloczyn krańcowej produkcyjności czynnika i krańcowego utargu. Firma powinna zatrudniać dodatkowe jednostki czynnika produkcji tak długo, jak długo krańcowy przychód z czynnika produkcji przewyższa koszt krańcowy tego czynnika, oznaczany MCF, Marginal Change of Factors, stanowiący zmianę kosztu całkowitego spowodowaną zatrudnieniem dodatkowej porcji zasobu. Przedsiębiorstwo osiąga zysk maksymalny, kiedy krańcowy przychód z czynnika produkcji dla każdego czynnika jest równy krańcowemu kosztowi tego czynnika.
Tyle suchej teorii na temat czynników produkcji. Porozmawiajmy sobie teraz o kapitale. Dzielimy go na rzeczowy oraz finansowy. Na rynku kapitału rzeczowego handluje się usługami dóbr kapitałowych oraz samymi dobrami kapitałowymi. Chodzi tutaj chociażby o maszyny produkcyjne. Z drugiej strony mamy rynek kapitału finansowego, gdzie handluje się pieniędzmi oraz papierami wartościowymi przeznaczonymi na finansowanie produkcji. O tym będziemy sobie mówić szerzej w jednym z przyszłych odcinków. Podaż kapitału zależy od inwestycji poczynionych w przeszłości przez przedsiębiorstwa, gospodarstwa domowe i państwo. W krótkim okresie zasób kapitału jest stały, a w długim okresie podaż kapitału kształtuje się pod wpływem czynników ekonomicznych, takich jak ryzyko i stopa zysku. Kapitał rzeczowy obejmuje wszystkie maszyny, urządzenia techniczne, budowle czy budynki, które nie zużyją się w ciągu jednego okresu, np. roku. Mimo wszystko podlegają one amortyzacji, czyli zużyciu, ale na przestrzeni przykładowo 20 lat. Teraz chyba nikogo nie zaskoczę, jak pokażę wykresy dotyczące rynku usług dóbr kapitałowych oraz samego kapitału rzeczowego. RC to Rent of Capital, czyli czynsz, opłata za wynajmowanie dobra kapitałowego. CS oznacza Capital Service, czyli usługi dóbr kapitałowych, a C Capital, czyli kapitał. Nie mam już tutaj takich osobliwości jak przy rynku ziemi. Słowem, najzwyklejszy w świecie rynek. Na koniec pozostaje jeszcze do omówienia rynek pracy, czyli wydaje mi się, że najciekawszy ze wszystkich trzech rynków czynników produkcji. Ale uwaga, przypominam, że jesteśmy w trakcie serii Mikroekonomia od podstaw. Będziemy więc patrzyli na rynek pracy z perspektywy mikroekonomicznej, a nie makroekonomicznej, a nie można przekładać wniosków oraz teorii mikroekonomicznych na grunt makroekonomii. Tak więc na rynku pracy handluje się usługami pracowników. Podaż pracy reprezentują pracownicy poszukujący pracy, a popyt na pracę pracodawcy poszukujący pracowników do pracy. Podaż pracy zależy od poziomu płacy realnej. Jej wzrost zwykle powoduje, ceteris paribus, zwiększenie oferowanej ilości pracy i odwrotnie. Zależy ona jednak również od poziomu dochodów osiąganych ze źródeł innych niż praca. Jeśli dana osoba osiąga takich dochodów wystarczająco dużo, to będzie wolała ograniczać czas pracy. Także podaż pracy zależy od kosztów podjęcia pracy. Jeśli podjęcie pracy wiąże się ze zbyt wysokimi kosztami, na przykład utratą zasiłków, to dana osoba może pracy nie podjąć. Bardzo ciekawy jest wykres krzywej jednostkowej podaży pracy, ponieważ jak możecie zaobserwować, zdarza się, że od pewnego momentu krzywa podaży pracy zawraca. Oznacza to, że powyżej jakiegoś poziomu płacy realnej pracownik będzie ograniczał swój czas pracy na rzecz czasu wolnego, ponieważ osiągnął już satysfakcjonujący go poziom dochodów realnych.
Rynek pracy może przyjmować najróżniejsze formy. Oczywiście może być doskonale konkurencyjny, jednak o wiele ciekawiej się robi, kiedy mamy monopol, zwłaszcza obustronny. Monopol obustronny na rynku pracy występuje wtedy, kiedy istnieje monopol po stronie podaży, spowodowany istnieniem związków zawodowych, oraz monopson po stronie popytu. Monopsonista jest jedynym nabywcą pewnego dobra na rynku i jest nim w naszym wypadku pracodawca, który jako jedyny na rynku oferuje zatrudnienie. Wynikiem istnienia monopolu obustronnego jest wyrównanie sił na rynku pracy, a skutkiem mogą okazać się rozsądne płace przy sporym zatrudnieniu. W sytuacji, gdy mamy do czynienia tylko z monopolem związków zawodowych, zatrudnienie często zostaje ograniczone, a płace zawyżone. Monopson pracodawcy powoduje natomiast obniżenie wynagrodzeń i spadek zatrudnienia. Na koniec przyjrzyjmy się, jak zadziała płaca minimalna z mikroekonomicznego punktu widzenia. Pomyślmy o rynku pracy pluszowych rekinów biznesu. W końcu chyba pluszowe rekiny biznesu też mogą pracować. Prosty model takiego rynku widzicie teraz na ekranie. W naszej sytuacji zatrudnienie znajdzie 100 pluszowych rekinów biznesu po stawce 30 zł za godzinę. Teraz wyobraźmy sobie, że państwo postanowiłoby wprowadzić płacę minimalną na poziomie 20 zł za godzinę. Co się dzieje? No, na naszym rynku nic się nie dzieje. Rekiny opłacane są lepiej, a więc ta zmiana ich nie dotyka. Zmieni się to jednak, gdyby państwo postanowiło ustanowić płacę minimalną na poziomie 40 zł za godzinę. Tutaj już następuje lekkie zamieszanie. Aż 150 rekinów jest chętnych pracować za taką cenę, ale pracodawcy chcą zatrudnić już tylko 50 rekinów. Pojawia się więc na tym rynku bezrobocie. Nie chciałbym jednak, żeby ktoś traktował ten film jako bezwzględny i ostateczny argument przeciwko płacy minimalnej. Zwłaszcza że w ekonomii wyklarował się konsensus, że raczej już nie zadaje się pytania, czy płaca minimalna powinna istnieć, a na jakim powinna być poziomie. Jeśli będzie takie zapotrzebowanie, to jestem w stanie płacy minimalnej poświęcić oddzielny odcinek w przyszłości. I to by było na tyle. Opowiedzieliśmy sobie dzisiaj o rynkach czynników produkcji, czyli pracy, ziemi i kapitału. Zrobione to zostało w telegraficznym skrócie, więc mam nadzieję, że zaciekawiłem również do poszukiwania informacji na ten temat na własną rękę. Jeśli będzie takie zapotrzebowanie, jestem w stanie każdemu z czynników produkcji poświęcić oddzielny odcinek.
Zachęcam do zapoznania się ze źródłami, którymi posiłkowałem się, tworząc ten materiał. Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz polubić ten film, udostępnić wśród swoich znajomych, czy też zasubskrybować ten kanał. Dzięki temu będę wiedział, że ma to sens. Zapraszam również do sekcji komentarzy, gdzie zachęcam do kulturalnej dyskusji na tematy poruszone w filmie.